Witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj z całkowitej rozbiórki tej oto wieży. Tu jest transformator jakiś. <clears throat> No co, zważę ją sobie. Ile waży, powiem wam wagę. I zabieram się za rozbiórkę. No, pauza. trzy złote. Całą elektronikę, wszystko porozbieram. Może będę wam dawał tutaj jakieś ujęcia, ale wszystko porozbieram poza kamerą i się wtedy zobaczymy. Po prostu nie będę tego nagrywać, bo nie ma sensu. No więc pauza, ja to wszystko rozbiorę. Mamy taki duży transformator z tego. Mniejszy transformator, trochę kabli. Tutaj aluminium gdzieś jeszcze. O, taki blok aluminiowy mamy. Kabel się okoruje zaraz. No, ja to wszystko poza kamerą rozbiorę i się znowu załączał. Załączam. Pauza. Tutaj będzie miedź, tu z transformatora miedź i jest stycznik także, jak działa. Tutaj się wytwarza elektromagnes, który przyciąga górę do siebie. Góra, gdy się przyciąga, to wysuwa do przodu. Gdy to wysuwa do przodu, łączą się dwa styki i w tym momencie załącza nam się transformator. Tu wchodziło te dwieście dwadzieścia woltów. No, więc będzie troszeczkę sreberka, mikrogramy, ale zawsze odłożymy. Będzie tutaj miedzi trochę. Cewki miedzi, strafa miedzi.
I takie trafo ogromne też mamy. I cały tutaj woreczek płytek. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. No, więc pauza na razie. Ten transformator waży jeden kilogram i sześćdziesiąt osiem gramów. No więc jeden, jeden kilo trafa na złom. Ile kasy wpadnie? Zobaczymy. Po zdjęciu tego metalu powinien wyjść kilogram transformatora. To, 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 to. No. I jak się kable odetnie, będzie równo może kilogram. I zobaczymy, ile z kilograma transformatora będzie miedzi. Jak na razie zabieram się za to, za to i za to. Pauza. No, ze stycznika wyszło tyle. I mamy sreberko. To sobie odłożę do jakiegoś pojemnika, tego nie będziemy ważyć. No, pauza. Teraz rozbieram ten transformator. Uzwojenie pierwotne, wchodziły dwa dwieście dwadzieścia, dwie nóżki miało. Uzwojenie wtórne, wychodzą cztery nóżki, tu jedna urwana, czyli różne napięcia. Jedno tutaj na dwóch jakieś inne i na dwóch kolejne jakieś inne. No, pauza, ja go rozbieram. Uzwojenie pierwotne i także wtórne. Przyszedł czas na ten ogromny transformator. No, więc ja się za niego zabieram. Pauza. Po otworzeniu transformatora widać, że jest spalony. Uzwojenie pierwotne jest spalone, czyli tutaj, gdzie wchodzi dwieście dwadzieścia woltów. Bezpiecznik z płytki elektronicznej jest także spalony. Tutaj było wyjście na transformator dwieście dwadzieścia woltów. Bezpiecznik, transformator.
Ta oto cewka z kablami ma sto osiemdziesiąt gramów. Cewka była spalona oraz przegrzana, bo widać, że taśma wtopiła się w drut miedziany. Tu było przepalenie. Śmierdzi spalenizną mocno. Rozbiórka zakończona. Kable mix, aluminium i miedź. Cały wór płytek elektronicznych, a złomu jest około jeden przecinek cztery kilo. jeden przecinek cztery. No, ja sobie to jeszcze zważę i przechodzimy do podsumowania. Pauza. Odejmujemy koszty pięć złotych. Tak jak widzicie, zarobione złoty pięćdziesiąt cztery. Malutko, bardzo. No. Ważne, że chociaż wyszło na plus, a nie na minus. Jeszcze jakieś płytki zostały. Ale to do in-, jakiś odlot elementów, jak będę potrzebował do elektroniki jakiejś. No, więc to. To tyle w tym filmie. Cześć.